Wyobraź sobie lekarza, który rzucił medycynę, by zakładać zakłady przeciwko całej Ameryce. Michael Burry, człowiek, który wykpił Wall Street i zarobił miliardy na kryzysie dwa tysiące ósmym. Ale jak samotny inwestor pokonał banki? I dlaczego dziś ostrzega przed nową bańką? Odpowiem za chwilę. A przy okazji, czy wiesz, że Burry już w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku shortował Teslę i Apple? Po co? I czy polski rynek nieruchomości jest bezpieczny? Zaraz do tego wrócimy.
Inteligentne handlowanie. Twój przewodnik finansowy. Handel, inwestycja, giełda.
Cześć i witajcie na kanale Inteligentne Handlowanie. Burry zobaczył to, czego inni nie chcieli. Kredyt subprime to piramida finansowa. Jak Janusz, który kupuje mieszkanie na pięć kredytów i myśli, że jakoś będzie. Rozwiązanie? Shortowanie. Zakład, że rynek upadnie. Jak to działa? Sprawdź film, który teraz jest tutaj w linku. Burry kupił kredyt Default Swap, C D S, czyli ubezpieczenie na bankructwo. To jak stawianie na pożar domu sąsiada i zarabianie, gdy spłonie. Ale to nie magia. Burry przeanalizował tysiące umów kredytowych, gdy inni śmiali się z jego paranoi. On wiedział, bańka pęknie i pękła. Zarobił siedemset procent dla swoich klientów. Ryzykowałbyś wszystko, by mieć rację? Napisz tak lub nie. Burry to strażnik ryzyka. Gdy wszyscy kupują, on sprzedaje. A co z Polską? Nasze kredyty frankowe to niemal subprime po polsku. Gdy złoty słabnie, a rata rośnie, Janusz inwestor płacze nad wyciągami z banku. Czy G P W jest bezpieczna? Spójrz na WIG dwadzieścia. Gdy rynek rośnie, wszyscy są geniuszami. Ale Burry mówi, szukaj spółek z twardymi aktywami, może jak K G H M czy Orlen. Unikaj memowych akcji, na przykład ten kolejny fintech, które świecą jak fajerwerki i gasną. Czy polscy inwestorzy mogą naśladować Burry'ego? Tak. Analizuj, nie śpij. Pamiętaj, gdy wszyscy biegną w jedną stronę, sprawdź, czy nie ma klifu. Uważasz, że G P W to bezpieczna przystań? Komentuj. Pamiętasz, obiecałem wyjaśnić, dlaczego Burry shortuje Teslę. To strategia, historia się powtarza. Uważa, że rynek jest przegrzany przez tanie kredyty. Ale czy ma rację? Gdyby tak było, polskie mieszkania mogą być następne. A co z nami? Naśladujmy Burry'ego, czytaj umowy, nie ufaj reklamom i miej zapas gotówki. Bo jak mówi klasyk, panika to nie strategia. Jeśli chcesz poznać sekrety Roberta Kiyosakiego, autora Bogaty Ojciec, Biedny Ojciec, wpadnij za tydzień o siedemnastej. A jeśli masz pytania do Burry'ego, wal śmiało w komentarze. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Mistrzów Inwestycji.
I pamiętajcie, inteligentne handlowanie to podstawa. Dziękuję za oglądanie.